Siemka wszystkim. Kominiarka przygotowana. Prawie że. Jest ekipa.
Ja do tego szybu się tam da zejść na dół?
Jest Robert.
To jo. W sensie, żeby ci potem tam spierdolić, jak tak?
Chłopaki się przebierają. Andrzej, który drugi raz mi uratował życie. Daniel i Artur.
Ja nikomu nie ratuję życia.
Może skrócić, nie?
Jak nie uratowałeś mi?
Ja pacyfikuję wioskę.
Ostatnio żeś mi nogi podkładał.
Ja jestem pacyfistą.
Nogi podkładał, ręce podkładał.
Nogi podkładam.
Ręce, żebyś się wywrócił.
Ręce podkładał.
Nogi to żebyś się przewrócił ci podkładam.
Wtedy Andrzej miał okazję ratować.
Tak jest. Królicze Eksploracje, zapraszamy na kanał.
Dzień dobry.
A my jesteśmy.
Króliczki.
Widać tu tablicę.
Królicze eksploracje
Tablica
Marcinków.
czytaj penetracji.
Marcinków.
Marcinków. Jest ciepło, jest zielono.
Nie ma z nami żadnych Marcinków.
To jest Marcinków wioska? A pozdrawiamy Marcinków.
Pozdrawiamy Marcina MB z Wałbrzycha, spod Zamcza.
No i Szpontego.
Ja Marcina Szpotego pozdrawiam,
I
Szpontego!
Marcina.
Szpontego Marcina. Też Marcin.
Szpoty, szpoty, szpoty! Idziemy szukać twojego naświetlacza.
Którego już nie ma.
Którego fajna okolica, co? Zarypiaszczo.
Tak, tam raz, żeby się napić wódki ze znicza.
Stamtąd my przyjechali. Droga tu zarypiaszczo jest, kurde. Dobra, my lecimy, bierzemy.
Idziemy łapać kleszcze.
Idziemy łapać kleszcze. Pozdrawiamy, trzymajcie się i do zaś.
Tak, i pozdrowienia dla tych, co odkopali tą sztolnię do talerzy.
To dla pana Henka? Dla Madziarzy.
Tak, dla szmaciarzy chyba.
To się wszystko nagrywa.
Fajnie.
No i dobrze, no.
Bo będziesz musiał zlikwidować.
Nic nie będę likwidował.
Ty już tak nie masz monetyzacji po ostatnim filmiku.
Mogę zamykać?
Jeszcze ta bluza wezmę tylko z auta. Do picia trzeba coś wziąć, Robert. Woda czy coś. My kiedy wracamy do auta? No to trzeba do picia coś wziąć, nie? A do jedzenia nie. Red Bulle, Red Bulle weź.
Red Bulle, kurwa.
Dobra, na razie trzymajcie się, siemka. Zamieszanie.
Silnik metanowy.
To psiaki jeszcze.
Żółty.